Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, kochani badacze w miasteczku sztucznej inteligencji. Czy wiecie, że w przyszłości leczenie nie będzie takie samo dla wszystkich? Zamiast jednego leku na kaszel dla każdego, będziemy otrzymywać terapie skrojone na miarę, jak idealnie dopasowane ubranie. Dziś odkryjemy, czym jest medycyna personalizowana i jak sztuczna inteligencja pomaga lekarzom tworzyć unikalne metody leczenia dla każdego pacjenta z osobna. Zapraszam Was do poznania medycyny przyszłości. W strefie ciszy spotkałam neuromrówkę i robokrólika. Neuromrówka była przekonana, że medycyna personalizowana to po prostu wybieranie leków w ulubionym kolorze pacjenta, żeby chętnie je przyjmował. Robokrólik z kolei twierdził, że to specjalna aplikacja, która na podstawie horoskopu dobiera najlepsze witaminy i zioła, gwarantując zdrowie zgodne z układem gwiazd. Wyjaśniłam im, że medycyna personalizowana nie ma nic wspólnego z kolorami i astrologią. To zaawansowane podejście, w którym leczenie jest dobierane na podstawie unikalnych cech genetycznych i stylu życia każdego człowieka. W ogrodach solarnych spotkałam robołabędzia i cyberjeżyka. Robołabędź opowiedział, że projektując ubrania, zawsze bierze pod uwagę indywidualne wymiary i preferencje klienta, bo wie, że tylko idealnie dopasowany strój będzie wyglądał pięknie i zapewni komfort. Cyberjeżyk powiedział, że jego system ochrony domu uczy się codziennych zwyczajów domowników i dostosowuje do nich alarmy, zamiast stosować takie same, uniwersalne zasady dla wszystkich. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Medycyna personalizowana działa podobnie, traktując każdego pacjenta jako wyjątkową jednostkę i dopasowując leczenie do jego specyficznych potrzeb, co znacznie zwiększa jego skuteczność. Na placu sensora spotkałam neurokucyka i pikomyszkę. Zapytałam ich, co wiedzą o medycynie personalizowanej. Neurokucyk wyjaśnił, że jej podstawą jest analiza ogromnej ilości danych o pacjencie, takich jak jego kod genetyczny, wyniki badań, a nawet informacje o diecie i aktywności fizycznej. Pikomyszka dodała, że sztuczna inteligencja jest w tym niezastąpiona, gdyż jej algorytmy potrafią przetworzyć te wszystkie informacje i znaleźć w nich subtelne wzorce, które pomagają lekarzom przewidzieć, jak organizm danego pacjenta zareaguje na konkretny lek i wybrać ten najbardziej skuteczny. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że medycyna personalizowana wykorzystuje analizę danych i sztuczną inteligencję do tworzenia indywidualnych terapii. Drodzy odkrywcy, dzisiaj zobaczyliśmy, że przyszłość leczenia tkwi w indywidualnym podejściu. Zrozumieliśmy, że dzięki medycynie personalizowanej i wsparciu sztucznej inteligencji lekarze mogą tworzyć terapie idealnie dopasowane do każdego z nas.
To koniec z uniwersalnymi rozwiązaniami, a początek ery leczenia, które uwzględnia to, co czyni nas wyjątkowymi. Do zobaczenia podczas kolejnych odkryć w miasteczku sztucznej inteligencji.